W tej chwili będziemy przyrządzali całą tuszę z kurczaka. Zrobimy z tego kurczaka tak zwany motyl, lekki butterfly. Po pierwsze musimy go naciąć wzdłuż kręgosłupa, otworzyć i wyciąć z niego wszystkie kości, które mogą nam potencjalnie przeszkadzać. Co jest ważne przy doborze drobiu? Ważne jest to, żebyście wybierali drób, który jest z wolnego wybiegu. Można rozpoznać ten drób, jeżeli nie ma oczywiście oznaczenia żadnego na etykiecie, tym, że ręka bardzo łatwo wchodzi pod skórę. Co można zobaczyć tutaj. Wtedy wiemy, że kurczak jest świeży i chowany bez antybiotyków. Kurczak jest rozkrojony. Możemy zacząć przygotowywać marynatę do niego. On akurat odpocznie, bo musi nabrać temperatury pokojowej. Robimy sos chimichurri. Zaczynamy od natki. Siekamy ją bardzo drobno. Dla mniej wytrwałych graczy proponuję blender. Do całej kompozycji chimichurri oprócz natki użyjemy jeszcze czosnku, cebuli czerwonej, oliwy. Zamiast octu winnego chcę użyć cytrynę. No i oczywiście oraz oregano i kolendrę. Musimy pamiętać o używaniu jak najlepszej jakości ziół oraz składników warzyw, których używamy do swoich potraw. Czosnku nigdy za wiele. Daje świetny aromat i posmak do mięsa. Wszystko zalewamy oliwą i wkrapiamy cytrynę. Oczywiście sól, pieprz do smaku i całość mieszamy. Musimy pamiętać o jednej rzeczy, żeby chimichurri zostało przygotowane praktycznie jak papka. Wszystko dobrze przesiekane, a jak już mówiłem, dla mniej odpornych blender i mamy po sprawie. W tej chwili powinniśmy nasolić kurczaka. Nie boimy się przypraw do grilla. No i dokładnie go natrzeć.
Po natarciu będziemy wkładać go na grilla. I teraz uwaga, jak chcemy robić całego kurczaka bądź półtuszkę, powinniśmy zastosować grillowanie pośrednie, czyli rozgrzewamy jedną płytę grillową, a na drugiej smażymy. Zaczynamy smażenie od strony mięsa. Możecie zobaczyć, że ten palnik jest faktycznie wyłączony. Temperaturę mamy w tej chwili 150 stopni, ale oczywiście po zamknięciu ona wzrośnie, kurczak się nam nie przypali i równomiernie dojdzie. No i do zobaczenia za 40 minut. Był plan trzymać kurczaczka 45 minut, no ale wyszło nieco dłużej, godzina 15. Efekt za to jest świetny. Przełożymy go i zobaczymy, co się stało. No mięsko aż się rozpada. Świetnie wypieczony kurczak. Skóra chrupiąca. Na zakończenie możemy jeszcze delikatnie przesmarować go marynatą. I tak upieczonego kurczaka podawać do jedzenia.